Poranek na oczku wodnym przy Jana Pawła II. Odezwała się przed chwilą kokoszka. No i oczywiście samochody zaczynają. Zwiększa się natężenie ruchu. Także właściwie tu w tle cały czas mamy dwie ruchliwe arterie, to jest Grzecznarowskiego i Aleję Jana Pawła II. No ale przed nami już samotni rodzice, czyli podobnie jak w tamtym roku po prostu lęg zakończył się całkowitą porażką. Z tych 8 piskląt, bardzo żwawych piskląt, pozostało jedno. Cały czas się zastanawiam, czy jest to sprawa drapieżników, w tym przypadku tutaj srok i kawek, no bo inne kaczki krzyżówki, czyli inny gatunek, udaje mu się tutaj wyprowadzić lęgi. Są straty w lęgach, ale nie aż takie, natomiast kaczki pstrodziobe tracą po raz kolejny wszystkie pisklęta. To już drugi rok z rzędu, kiedy one rzeczywiście tracą, lub trzeci, kiedy tracą pisklęta. Nie wiem, może tu jeszcze jest czynnik ludzki po prostu, czy ktoś odławia te kaczki. Tak jak ktoś kiedyś przed laty, no właściwie już 6 lat temu wypuścił te kaczki. Następny sezon, no nie wiadomo, czy te dorosłe kaczki przeżyją ten sezon. No kiedyś każde życie się kończy i tych kaczek również. I czy im się uda, i jakie będzie tutaj zagospodarowanie. No może by jeszcze była możliwość złożenia lęgu, no to musi być też możliwości tak terenowe. Tak, żeby ukryć gniazdo, żeby nie znalazł tego drapieżnik. Tutaj to w większości wyprowadzane i puszczane luzem psy. Ale nie tylko. Z tego musi być wiele, wiele czynników, żeby to znalazło szczęśliwe zakończenie. No, tegoroczna epopeja tej rodziny tutaj zakończyła się jak zwykle nieszczęśliwie. No, w tej chwili są razem i samiec, i samica. No, jeszcze się nie obudziły. Jeszcze jest poranek, także po śniadaniu najprawdopodobniej odpoczywają. Także nie możemy ich zobaczyć w pełnej krasie. No, w tej chwili kaczka pstrodzioba, ze względu na ten żółte obrzeżenie dzioba, w naturalnych warunkach występuje na subkontynencie indyjskim, czyli właściwie na tym rożku dolepionym do Azji, ale też w Azji Południowo-Wschodniej, czyli w Tajlandii ją też spotkamy, czy w Wietnamie.
To są dwa różne podgatunki, czyli te populacje zarówno subkontynentu z Dekanu, czy z Półwyspu Indyjskiego różnią się troszkę, wobec tego mają rangę podgatunków. Czyli ten w Tajlandii to jest zupełnie inny niż ten, który gnieździ się na subkontynencie indyjskim. Natomiast trzeci podgatunek został niedawno wyodrębniony, który zasiedla Chiny. Ma dwie takie czarne pręgi na policzku w postaci procy. Te nasze tutaj to są jednak kaczki pstrodziobe, te pochodzące albo z Indii, albo z Tajlandii, z Azji, w każdym razie południowo-wschodniej. Natomiast kaczki chińskie, mówię, od niedawna zostały wyodrębnione w gatunek zupełnie nowy. No nie wiadomo, jak tutaj będzie jeszcze ta dalsze badania, czy też nie wyodrębnią tych dwóch gatunków, podgatunków, nie. Okaże się, że to są gatunki osobne. Na razie jest to w randze podgatunków. Na razie jest leniwie, słonecznie po wczorajszym deszczu. Tutaj nad oczkiem wodnym przyleciał gołąb.